Na?
Chlapie.
Chlapiesz? Ty się kąpiesz? Tak?
Tak.
A gdzie ty się kąpiesz?
W wannie takiej mojej.
To jest taka twoja wanna? A powiedz, gdzie my dzisiaj byliśmy? Gdzie byłyśmy dzisiaj?
Nad morzem.
Nad morzem. I co ty robiłaś w tym morzu?
Chlapa.
Kąpałaś się?
Tak.
I kto jeszcze z nami był? Ale ładnie mów. Kto?
I ciocia Ania.
Ciocia Agnieszka i kto jeszcze?
Malutki bąbelek.
Malutki bąbelek Karolek i kto jeszcze? Ciocia Marysia, tak? I fajnie było?
To chyba babcia.
No babcia Marysia, no. <laughs> No to jest babcia Karolka, niech ci będzie. Babcia Marysia. I co fajnie było?
Tak.
A jakie były fale? No jakie były fale? Takie bałwany płynęły do nas, tak?
Tak.
Ale super.
Wleję do nich tą wodę w wannie.
Tą wodę w wannie, ty głupolu. Mamusia coś ręka piecze, mamusia się tym kremem posmarowała, a coś dalej mnie piecze.
Co się stało?
Z czym?
Co się stało?
Co się stało z mamą? Mama zniknęła stąd. Była przez chwilę, ale szybko coś tam. Mamusia nie zna dalej.
Ale tylko <laughs> co się stało z tatą?
Co się stało z tatą? Tatuś jest w pracy, taki jak zawsze. On zawsze w pracy jest. Od rana do wieczora tatusia nie ma z nami. Jesteśmy same skazane na siebie.
Nie tak. Nie znam tej obrzydliwej muzyki.
Oho, ho, ty obrzydliwa muzyko. A nie jest ci zimno w tą siusiuchę? Siedzisz tam w tej zimnej wodzie.
Tak.
A w morzu ci było zimno, nie? Jaka była woda w morzu?
Fale, fale.
No fale były, ale jaka była? Ciepła czy zimna?
Zimna.
A ty lubiłaś tą zimną wodę?
Tak.
I bawiłaś się na piasku? I zbierałaś muszelki?
Tak.
Babcia Marysia ci zbierała, tak?
Tak.
Biegałyśmy do wody, super było. No ale wyjdź już tą siuchą z tej zimnej wody. Pogrzej się teraz trochę na słoneczku. Ja idę po krzesełka do szopki, będziemy sobie siedzieć.
Muszę.
Okej, os?